14 sierpnia chorzowski Skansen zaprosił wszystkich odwiedzających na Dzień Ziół.
Zielarstwo, ziołolecznictwo, tradycyjna, naturalna medycyna, ta, która nam pomaga od początku.
Odpowiedzieć, kto słyszał o herbacie typu oolong? Czy może ulung? Halo?
Jest tu mnóstwo gości, jest tu mnóstwo wystawców, są wspaniałe stoiska, gdzie możemy się wspierać tą naturalną medycyną i ziołolecznicą.
Kto słyszał? Dobra, dzięki odważnym. Kto słyszał o herbacie typu oolong? Jeszcze raz. Tylko tutaj Państwo, tak? Okej. Kiedyś była herbata w sprzedaży, herbata
Dla gości na skansenowej scenie przygotowano prelekcje dotyczące ziół, a oprócz tego liczne prezentacje, degustacje i warsztaty w poszczególnych zagrodach i chałupach.
Jesteśmy w tej chwili w Izbie Zielarki. Prezentujemy tutaj wystawę złożoną z ziół, które są zbierane na terenie naszego skansenu. Oraz w komorze obok prezentujemy meble, które na początku XX wieku były wykorzystywane w dawnych aptekach. Dużo ludzi się pyta o ewentualne zioła na różne dolegliwości. Również są zainteresowani naszymi naparami. Pytają się, w jaki sposób i na co można niektóre zioła stosować. Także w miarę możliwości, w miarę wiedzy staramy się tych odpowiedzi udzielać.
Prowadziliśmy dzisiaj pokazy parzenia herbaty metodą Gongfucha, czyli chińską metodą parzenia, taką bardzo pracochłonną, zręczną. Liście herbaty są w takich krótkich sekwencjach czasowych parzone z wykorzystywaniem jak największej ilości czasu, skupienia, poświęcenia tej herbacie. Dużo uwagi, zainteresowania, no i takiej artystycznej dosyć otoczki, bo właśnie w Chinach herbata i sztuka ma gdzieś tam ten sam smak. Są takie azjatyckie powiedzenia właśnie, że herbata i zen to gdzieś tam ten sam kierunek.
Dzisiaj jesteśmy tutaj taką silną grupą, bo są dzieci i młodzież, które miały taki program właśnie nauki tradycyjnych potraw naszych babć. Uczyły się gotować kwaśnice, robić podpłomyki, prażuchy, placki ziemniaczane na blasze. I dzisiaj przyjechaliśmy na zakończenie tego, podsumowanie i warsztaty. Chcemy się pokazać z tym. Mamy też herbatę ziołową z bergamotki, z dziurawca, z mięty, z melisy. Oczywiście okraszone jeszcze suszonym jabłuszkiem zeszłorocznym.
Tutaj robimy mieszanki ziół, ucieramy w moździerzach przyprawę prowansalską. Robimy oleje ziołowe, jak prawidłowo suszyć, konserwować zioła, czyli mrożenie, suszenie i utrwalanie. Natomiast wąchamy i rozpoznajemy zioła, po prostu zakodowane próbki ziół. Każdy może powąchać, rozetrzeć, spróbować i zgadnąć po prostu, które zioło jest w pojemniczku, prawda? Oprócz tego zaparzamy herbatkę, mieszankę ziół, jak prawidłowo powinno się taką mieszankę sporządzić, czyli prawidłowe proporcje, czas zaparzania, proporcja na ile wody i po prostu jak długo pić takie zioło i cenne informacje na temat zaparzania.
Na zakończenie Dnia Ziół w skansenie na scenie wystąpiła kapela Maliniorze.